Zapraszam na top dziesięć funkcji Androida jedenaście. W tym rankingu wymienimy wszystkie nowości, jakie pojawiły się w pierwszej becie nowej wersji systemu. Rankingi top dziesięć dodaję w każdą niedzielę. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nadchodzących materiałów. Linki do wszystkich top dziesięć znajdziecie w opisie filmu. Zacznijmy od rzeczy, które nie będą widoczne na pierwszy rzut oka. W Androidzie jedenaście Google obiecuje lepsze wsparcie dla sieci pięć G, zagiętych wyświetlaczy, noczy i składanych smartfonów. Teraz funkcja, którą znajdziecie w wielu nakładkach systemowych, czyli możliwość nagrywania ekranu. Aby to zrobić w Androidzie jedenaście należy nacisnąć ikonkę w szybkich ustawieniach i wówczas pojawi się czerwona ikonka sygnalizująca rejestrowanie ekranu. Google daje nam wreszcie możliwość ustawienia harmonogramu trybu ciemnego. Wcześniej mogliśmy jedynie włączyć go na stałe lub po zachodzie słońca. Teraz możemy wybrać dokładną godzinę, kiedy tryb będzie się włączał i wyłączał. Taka możliwość już od dawna znajduje się w większości nakładek systemowych i szczerze powinna być dostępna już w Androidzie dziesięć. Zmienił się również wygląd menu po zrobieniu screenshota. Została tu dodana możliwość robienia długich screenshotów, jak na przykład w smartfonach Samsunga czy Huawei. Dodatkowo w panelu udostępnienia możemy teraz przypiąć dowolną aplikację, co myślę, że jest bardzo przydatne. Kolejną ciekawą funkcją jest możliwość dodania załącznika z poziomu powiadomień, gdy chcemy odpowiedzieć na jakąś wiadomość. Na razie jej nie widzicie, ale taka możliwość ma pojawić się w kolejnych betach. Stworzenie tego materiału wymagało wielu godzin ciężkiej pracy i aby wam się go przyjemniej oglądało, wyłączyłem reklamy. W zamian proszę, abyście poświęcili teraz dziesięć sekund i zasubskrybowali mój kanał. Rankingi top dziesięć dodaję w każdą niedzielę, a oto czego możecie spodziewać się w kolejnych materiałach. Kolejna funkcja dotyczy wyłącznie właścicieli nowych pikseli. Jeśli jeszcze nie wyłączyliście radaru dla oszczędzenia baterii, ucieszy Was pewnie fakt, że teraz możecie zatrzymać piosenki gestem. Nawiązanie do Kylo Rena nie jest tutaj przypadkowe. Po raz kolejny zmienił się sposób udzielenia uprawnień aplikacji. Tym razem dodano opcję jednorazowej zgody na dane uprawnienie. Gdy wybierzecie tą opcję, aplikacja za każdym razem będzie pytać o dane uprawnienie. We wcześniejszych wersjach Androida po włączeniu trybu samolotowego automatycznie wyłączał się nam Bluetooth, co mogło niekiedy irytować. W Androidzie jedenaście nie będzie tego problemu. Włączenie trybu samolotowego, gdy mamy podłączone słuchawki, nie wpłynie na działanie Bluetooth. W becie Androida dziesięć w opcjach deweloperskich mogliśmy wymusić, aby powiadomienia wyświetlane były w formie dymków, czatów, jak w Messengerze. Wygląda na to, że funkcja ta pojawi się oficjalnie w Androidzie jedenaście. Dostęp do niej uzyskujemy w opcjach powiadomień.
A propos powiadomień, Google postanowiło je uporządkować. Teraz wszystkie czaty będą wyświetlane u góry w panelu powiadomień w zakładce Rozmowy. Na samym dole natomiast pojawi się zakładka z powiadomieniami wyciszonymi, a reszta będzie pojawiać się pomiędzy tymi dwoma zakładkami. To chyba najbardziej widoczna zmiana w Androidzie jedenaście. Jeśli ten ranking Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej takich filmów w każdą niedzielę. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!